Mam na imię Roman. Od czterech lat nałogowo czytam komiksy. Przez to wyrzucili mnie z roboty, odeszła ode mnie moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru w każdy czwartek o siedemnastej trzydzieści. Witam wszystkich w dwieście trzydziestym szóstym odcinku audycji Prosto z Kadru. Za sterami on, czyli Wojciech Lisiecki, przed mikrofonem ja, czyli Filip Bąk. Pragnę przypomnieć wam wszem i wobec, że audycja Prosto z Kadru ma swoją stronę na Facebooku. Również udostępniam nagrania na YouTubie, także tą audycję, którą słyszycie, słuchacie teraz. Wkrótce będzie można odsłuchać online, tak jak i poprzednie. Z czasem będę je dodawał. Zapraszam serdecznie do tego, żeby je znaleźć, żeby na Facebooku polubić, żeby sobie posłuchać. A dzisiaj chciałbym was zachęcić również do czytania komiksów, ale do komiksów specyficznych, do horrorów, które są powiązane pewnym gatunkiem potwora, bardzo modnym ostatnio w kinach. No dobra, nie chodzi mi tutaj o ufolutki, które rzeczywiście teraz zdominowały kino amerykańskie. Chodzi mi tutaj o takich ludzi, a raczej potwory nieumarłe, którą ży- które żywią się ludźmi. I na dobrą sprawę nie chodzi mi tutaj też o wampiry, które również są bardzo popularne i modne wśród ludzi. Nie, tutaj dzisiaj audycja będzie o zombiakach. Zombie. Tak, też te wolne, takie wręcz zabawne, jeśli chodzi o te stare filmy, potwory, które żywią się ludzkim mózgiem albo po prostu ludzkim ciałem, zarażają innych. Niezarażeni ludzie stają się zombiakami, jak oczywiście umrą. I tak dalej, i tak dalej. Okej, co różne filmy, to różne wizje tych zombiaków. Na początku była teoria, że w piekle jest za mało miejsca, więc zmarli wychodzą na ziemię. Potem zaczęły wychodzić filmy, gdzie jednak tłumaczono plagę zombie wirusem. A na przykład ostatnio hiszpański Rek tłumaczy, że jest to po prostu wszystko się wzięło od dziewczynki, która była opętana. Więc co film, co twórca, to oczywiście nowa mitologia. A wszystko oczywiście zaczęło się od George'a Romero i jego filmu Noc żywych trupów, potem Świt żywych trupów, potem Dzień żywych trupów i kolejnych, kolejnych. Dzisiaj oczywiście będzie mniej o filmach, ale również co nieco powiem, bardziej o komiksach, ponieważ jest to audycja o sztuce komiksu. Okej, to na razie tyle ze wstępu. Zaraz zaczynamy, przechodzimy do pierwszego komiksu, a na początku, jak zwykle, kawałek numer jeden z wytwórni Export Label z płyty Frozen Memories, który zwie się Unbelievable Feelings.
Osobiście jestem przekonany, że bardzo dobrze kojarzycie taki serial jak The Walking Dead. Twierdzę to, ponieważ ten serial odniósł wielki sukces i zgromadził przed ekranami ponad sześćset milionów widzów w stu dwudziestu dwóch krajach.
I ogółem taka informacja, że to jest serial na podstawie komiksu. Tak, i Taurus Media e, wydaje komiks, serię Żywe Trupy. Jesteśmy na bieżąco. E, co, to, co wyjdzie ledwo w Ameryce, to u nas e, jest również w kraju wydawane, także bardzo fajnie. E, oczywiście scenariusz serialu bardzo różni się, znaczy nie, nie, ba, nie aż tak bardzo, aczkolwiek różni się od serialu komiksu. Także jeśli jesteście fanami serialu telewizyjnego, to tym bardziej polecam wam wziąć do ręki komiks. A komiks jest nie byle jaki. Nie bez powodu nakręcono serial na podstawie tego komiksu. Ale może na początku coś o autorach. Robert Kirkman to jest autor scenariusza do Żywych Trupów. I może tak parę garść informacji, jak to wszystko powstało. Otóż Robert Kirkman w dwutysięcznym roku wdarł się na rynek komiksowy miniserią Battle Pope. Po czym zwrócił uwagę takiego wydawnictwa jak Image i na dobrą sprawę jego jeden z najbardziej popularnych komiksów to jest Invincible, aczkolwiek on już na początku dwa tysiące pierwszym roku e, zapodał pomysłem na scenariusz wydawnictwu Image, że można zrobić taką serię, taki dramat o ludziach, którzy żyją w postapokaliptycznym świecie, którym dominują zombiaki. No i oni stwierdzili, że ten pomysł jest słaby, że ten pomysł jest nudny i że on się tak naprawdę nie obroni. Bardzo zabawny, ponieważ e, trochę parę lat później on tak naprawdę oszukał wydawnictwo Image, ponieważ obiecał im, sprzedał im podobny pomysł, ale tym razem zmienił o tyle scenariusz, że z czasem jakby historia komiksu by się rozwijała, wyszłoby na jaw, że tak naprawdę za plagę zombie odpowiedzialni są kosmici, którzy w ten sposób chcą osłabić defensywę Ziemian i zawładnąć naszą planetą. No i ten pomysł dopiero się spodobał paradoksalnie i zaczęto, zaczęto wydawać e, komiks The Walking Dead. Na początku były to rysunki Tony'ego Moore'a. E, pierwszy album on narysował, potem jego, potem e, szatę graficzną rysunki przejął Charlie Adlard. Ale okej, pierwszy numer sprzedał się w nakładzie ponad siedem tysięcy egzemplarzy, co jak na wydawnictwo takie mniejsze jest to całkiem niezła ilość. Aczkolwiek e, sytuacja nie była na tyle pewna. Kirkman bał się tak naprawdę, że seria zostanie zamknięta przy dwunastym zeszycie. Jak się okazało, popularność e, bardzo szybko wzrosła wśród czytelników. No i jak wiemy, teraz w Polsce chociażby doczekaliśmy się piętnastego tomu. Co dalej? Żywe trupy magazyn Times, The Time uznał za jeden z pięciu najważniejszych komiksów minionej dekady. Cały czas była obecność tego tytułu na listach bestsellerów New York Times oraz Amazona. Zdobył statuetkę Eisnera oraz dwie statuetki Harveya, które to są bardzo prestiżowe nagrody komiksowe, no i wiele, wiele innych. I to tak naprawdę tylko potwierdza to, że ten tytuł jest dobry i się broni. O, ale dobra.
Piętnasty tom. Można by powiedzieć, że historia już ma ręce i nogi i tak naprawdę to już jest kawał, kawał jednej wielkiej przygody. Nie będę streszczał, co się stało w poprzednich czternastu tomach, tylko to, co między innymi dzieje się na bieżąco, ponieważ fenomen między innymi tego komiksu, ja zawsze to powtarzam, polega na tym, że jak mamy okay, film o zombie, to w filmie zazwyczaj mamy e, ucieczkę grupki ludzi z jakiegoś miejsca albo dostanie się do jakiegoś miejsca, na to przeznaczone jest półtorej godziny, może więcej, film się kończy, oni uciekają albo wszyscy giną, koniec. Natomiast komiks się nie kończy. Oni owszem uciekają z jakiejś tam pułapki, e, z jakiegoś bunkra, uciekają dalej, po czym mamy ciąg dalszy. Jak oni wędrują, jak oni szukają pożywienia, szukają nowej kryjówki i tak nasi bohaterowie doszli do takiego osiedla, w którym wydawało się, że jest spokój. Mieliśmy jeden album przegadany, po czym w czternastym albumie, czternastym tomie już zaczęły dziać się fajne rzeczy i jest najazd hordy. Niestety tutaj moim zdaniem najazd hordy jest dosyć infantylny, ponieważ e, oni się obronili. Wszystko fajnie, no bo musieli się obronić, żeby wychodziły kolejne odcinki żywych trupów, aczkolwiek jak patrzymy na bezradność tych zombiaków, to zastanawiam się, w jaki sposób doszło do tej całej apokalipsy, w jaki sposób ludzie na całym świecie zostali zarażeni. Okej, oni tutaj wyjaśniają, że jak ktoś zginie, to momentalnie staje się zombiakiem, niezależnie czy ten zombiak go upitoli wcześniej, czy nie. Aczkolwiek jakim cudem, skoro garstka ludzi obroniła się przed hordą, przed stadem żywych trupów. Ale okej, co dalej? Rick to jest szef bez ręki, główny bohater, który był szeryfem, kiedy jeszcze świat normalnie funkcjonował. No i on oczekuje przez wiele, wiele długich stron na przebudzenie jego syna Karla, który oberwał w swój mały łepek. Co dalej się stanie? Tego nie wiemy, e, aczkolwiek ten album z jednej strony przynudza, ponieważ nie mamy praktycznie żadnego ataku zombie, wszystko zdominowane z, e, przez rozmowy, przez e, relacje między bohaterami, aczkolwiek usatysfakcjonował mnie ten tom, ponieważ mamy powrót do survival horroru. Pokazane, jak oni zaczynają plano- planować długofalowo, długoterminowo, że trzeba wymyślić jakieś blokady. Okej, jakie? Co można zrobić? Możemy wybudować jakąś fosę, można poprzemieszczać samochody. Co możemy zrobić, żeby ubezpieczyć się przed kolejnymi atakami większej chmary zombiaków? To mi się bardzo podoba, bardzo lubię tego typu motywy w e, historiach po prostu o zombie. Ale okej, wróćmy jeszcze do Charlie Adlarda. To jest brytyjski rysownik i on, tak jak wspomniałem, nie rysował e, pierwszego tomu, aczkolwiek myślę, że tak naprawdę nadał już takiego klimatu tej serii, że nie wyobrażamy sobie tak naprawdę innego rysownika, chociaż jego rysunki nie są tak super doskonałe, to jednak myślę, że usatysfakcjonują nawet najwybit- najwybredniejszego odbiorcę. Okej, a teraz przed wami kawałek Johna Murphy'ego, oczywiście z serialu The Walking Dead.
Zostajemy cały czas przy serii Żywe Trupy, natomiast przechodzimy do takiego rzadkiego zjawiska, jakim jest prezentacja książki w audycji Prosto z Kadru o komiksach, ale książki też nie byle jakiej, z uniwersum e, żywych trupów. E, Książka nazywa się The Walking Dead Żywe Trupy, Narodziny Gubernatora. Wydawnictwo Sine Qua Non. Fajnie to jest, zostało wydane, ponieważ nawet kod kreskowy tutaj został przygryziony niczym przez zombiaka. E, Co można powiedzieć o tej książce? Robert Kirkman miał parę swoich uwag, parę swoich pomysłów i zaangażował e, takiego pana jak Jay Bonansinga do tego, żeby napisał prequel do jednej z postaci e, serii Żywe Trupy. Otóż jakoś tak w piątym, szóstym tomie Żywe Trupy pojawił się gubernator. E, Gubernator, on dowodził grupką ludzi, która zamieszkiwała e, teren, zamieszkiwała miasteczko niedaleko więzienia, w której nasi główni bohaterowie spędzali e, czas. Owe miasto zwało się Woodsbury. Woodsbury. O. I ogólnie gubernator dostał nagrodę czytelników magazynu Wizard w kategorii Villain of the Year. Także e, to podkreśla fakt, że ta postać została zapamiętana, ale przez co została zapamiętana? Przez e, chore poczucie sprawiedliwości i przez radykalne środki, przez wojowniczość. Taka, e, taki odpowiednik e, naszego Ricka, tylko że w drugą stronę, który jest bardziej hardkorowy, można powiedzieć. I książka Narodziny Gubernatora, no tutaj jest pewna metafora, ponieważ nie obserwujemy narodzin bezpośrednich tego bohatera, tylko jakby całą, całe to zjawisko, całą tą ewolucję, całe te, wszystkie te zdarzenia, które przyczyniły się, że stał się takim, a nie innym człowiekiem. Ponieważ na początku on był normalnym kolesiem, normalnym, no okej, był dowódcą, on wędrował w postapokaliptycznym świecie do Atlanty na początku wraz ze swoim bratem Brianem, kumplem Nickiem i swoją córeczką Penny. Tutaj od razu czuć wyraźne charaktery tych bohaterów. Phil, który jest dowódcą, który jest pewny siebie. Filip, Filip z Konopi, haha, bardzo śmieszne. Brian, który jest bojaźliwy, który nie jest pewny siebie w ogóle, który skopie każdą akcję. Nick, który jest rozmodlony. I mała Penny, która jest tak naprawdę najważniejszym ogniwem w tej całej książce, ponieważ ona jakby mobilizuje naszych bohaterów do tego, żeby starali się dalej, żeby nie porzucali nadziei. I oni mają różne przygody. To jest tak, że czytając komiks serię Żywe Trupy i kiedy, kiedy czytamy, kiedy już zapoznaliśmy się z całym scenariuszem i oglądamy jakiś film, to mamy wrażenie, że wszystko już było, że wszystko jest wyświechtane, jesteśmy w stanie przewidzieć, co dalej się zdarzy. Natomiast tutaj Jay Bonansinga, owszem, również bierze pewne e, takie normalne, stereotypowe e, akcje, że oni się bunkrują, że oni uciekają, że mają atak, aczkolwiek opowiada historię w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co stanie się dalej, jaki będzie finał tej historii. Oczywiście to jest smutna opowieść i czytelnik nie może się przyzwyczaić do tego, że wszyscy bohaterowie zawsze z każdej opresji wyjdą cało. Ale to jest też magia tak naprawdę świata żywych trupów. Także polecam wam gorąco, jeśli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób gubernator, nie, w jaki sposób Philip Blake stał się gubernatorem, to koniecznie musicie chwycić i przeczytać książkę Narodziny gubernatora z wydawnictwa Sine Qua Non. Tak jest, dobrze usłyszeliście, to była ścieżka dźwiękowa z filmu Resident Evil, ponieważ w Polsce została wydana manga pod tym tytułem. Również jesteśmy na bieżąco, ponieważ premiera światowa miała miejsce, odbyła się w czerwcu. U nas wydało, wydał ten komiks wydawnictwo J P F. Resident Evil. Co jest ciekawe, za scenariusz odpowiedzialny jest Capcom. Capcom, czyli międzynarodowy producent i wydawca gier komputerowych z siedzibą w Osace w Japonii. Capcom został założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, ale dopiero parę lat później wydali swoją pierwszą gierkę, żeby było zabawniej. Natomiast ilustracje to Naoki Serizawa. Naoki Serizawa jest również fotografem, tak ku gwoli wyjaśnienia. I o czym jest komiks? Oczywiście jest o zombiakach. Od początku śledzimy losy dwóch bohaterów. Profesora Wydziału Inżynierii Uniwersytetu Bennett Douga Wrighta oraz jego siostrzeńca, studenta drugiego roku Wydziału Inżynierii Uniwersytetu Bennett Rika, nie, Riki Tozawa. I ogółem ta dwójka wyjeżdża sobie gdzieś po prostu w środek dżungli, gdzie jest szkoła Marchawa. Ta szkoła jest odcięta od świata po to, żeby tam licealiści i studenci uczyli się i nie rozpraszało ich nic innego jak cały świat po prostu. Nie ma tam telefonów, nie ma dojścia do internetu, nie ma telewizji. Za to mają zarąbistą neogotycką katedrę pośrodku. W każdym razie na początku wita ją ich bardzo śliczne uczennice, przewodnicząca samorządu uczniowskiego szkoły Marchawa Bindi Bergala. Jedna z głównych bohaterek. Tutaj trzeba zaznaczyć, mają bardzo fajne mundurki, eleganckie. Dalej, dlaczego oni się pojawili w tej szkole? Ponieważ dyrektorka kompleksu szkolnego Marchawa, czyli matka Gracja, ukrywa przed swoimi uczniami pewną, pewną tajemnicę. Otóż nagle jedna z uczennic stała się zombie. I tutaj pojawi się problem. Ona chce utrzymać oczywiście ten fakt tajemnicy, ponieważ to jest elitarna szkoła i nie może dojść do takich plotek, do tego, żeby zniszczyć dobre imię. I profesor ze swoim studentem, czyli ze swoim siostrzeńcem, muszą znaleźć przyczynę tej epidemii. No i szukają w tajemnicy. Są tutaj różne motywy, motywiki, ale niestety powoli, pomału kolejne osoby stają się zombiakami. Nie ma jeszcze całej plagi, nie ma epidemii, dopiero to jest pierwszy tom, dopiero rozwija się historia. Również oczekujemy, aż do tej szkoły Marchawa pojawi się oddział P S A sekcji północnoamerykańskiej, czyli Pierce Nivas, Chris Redfield oraz, oraz piękna Mera Biji. Zobaczymy, jak akcja się rozwinie. Ja tutaj zaznaczam, że rysunki tutaj są na tyle fajne, że nie ma tutaj tych stereotypowych japońskich dużych oczu. Podkreślam to dlatego, ponieważ wiem, że są wśród nas, wśród was tacy odbiorcy, którzy nie sięgają po komiksy japońskie tylko ze względu na te oczy, a którzy z chęcią by sięgnęli, ale odstrasza ich ta stylistyka. Także Resident Evil, Marcha, Marchawa Desire, wydawnictwa J P F. Na zakończenie cały czas zostajemy w Japonii. Przed chwilą była muzyka z anime Highschool of the Dead. U nas komiks wydało wydawnictwo waneko. Siedem tomów, jesteśmy na bieżąco. Za scenariusz odpowiedzialny jest Daisuke Sato. Daisuke przez I, bez E, Daisuke. Słyszycie to? Bardzo dobrze. On jest również odpowiedzialny za scenariusze do różnych gier. Za rysunek odpowiedzialny jest Shoji Sato, który rysuje, na przykład rysował taki gatunek, jakim są hentai. Myślę, że wielu z was kojarzy tą nazwę hentai. Ale ogółem Highschool of the Dead, czyli uczniowie szkoły średniej uciekają przed zombiakami. Mamy podobną wizję świata jak w Żywych Trupach, czyli postapokaliptyczna inwazja zombiaków. Okazuje się, że tak naprawdę lepiej radzą sobie uczniowie szkoły średniej niż dorośli ludzie. Tutaj mamy dużo bohaterów, nie wiem, czy jest sens ich wymieniać, ponieważ oni przychodzą i odchodzą, tak jak to jest w serii Żywe Trupy. Natomiast na pewno głównym bohaterem jest Takashi, który jest liderem. Bardzo mi się podoba pani Busujima Saeko, która to jest najlepiej eksponowana chyba ze wszystkich. No i również mamy komiks, który nie jest przesycony jakoś krwią i atakami zombiaków. Również opowiada o tym, jak to ludzie starają się przeżyć w niesprzyjających warunkach. Taki dramat z elementami komedii, gdzie zombiaki, tak jak w Żywych Trupach, są po prostu na drugim tle. Oni wędrują z pomieszczenia, z budynku do budynku, szukają niektórzy swoich rodziców, trzymają się razem. Tutaj w tomie piątym zwracam uwagę, ponieważ pewne podobieństwo do Świtu Żywych Trupów Romera, kiedy to oni są w centrum handlowym i uważają, że to jest raj, ale jednak to raj tak do końca nie jest.
Ci, co kojarzą film, to powinni sięgnąć po komiks, zobaczyć, jaka jest wizja Japończyków na chowanie się w centrum handlowym. Jeśli chodzi o rysunki, to tutaj powiedziałem, że Shoji Sato jest odpowiedzialny, rysował też hentaje, no i tutaj daje upust swoim fantazjom, swoim umiejętnościom i postaci, tutaj mamy dominację płci pięknej, bardzo często mają bardzo obfite biusty, krótkie spódniczki i przy tych dynamicznych, dobrze zanimowanych akcjach, gdzie mamy fajny dynamizm podkreślony kadrowaniem, gdzie ta kompozycja ucieka z ortogonalności, to widzimy, co się dzieje pod tymi e, sukienkami i co się dzieje z tymi dekoltami i tak dalej. Okej, to jest taka stylistyka. Przypominam, że Japonia to jest kraj z egzotyczną dla nas kulturą, tak samo my, Polska, mamy egzotyczną kulturę dla Japończyków. I to jest tak, że niestety ten komiks będzie dzielił odbiorców na tych, którzy będą gloryfikować tą pozycję i na tych, którzy po prostu tą pozycję zeszmacą. Do was należy decyzja, powinniście się zapoznać, żeby wyrobić sobie swoje własne zdanie. Okej, podsumowanie. Dzisiaj omówiłem takie komiksy jak Żywe trupy tom piętnasty, Odnajdujemy siebie z wydawnictwa Taurus Media, Narodziny Gubernatora, e, książka z wydawnictwa Sine Qua Non, Resident Evil tom pierwszy z wydawnictwa J P F oraz Highschool of the Dead e, z wydawnictwa Waneko. Żegna się z wami Wojciech Lisiecki, mówiąc te słowa Filip Bąk. Ja przypominam, że możecie znaleźć Prosto z Kadru na Facebooku i na YouTubie, a tak to do usłyszenia za tydzień w czwartek o siedemnastej trzydzieści. Hej, hej, pa, pa.
Bada boom. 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 Bada boom.